No dobra, mamy tak. Mamy te dwa płaskowniki, tylko jeszcze nie wiem, bo teraz patrzę, zauważyłem, że można albo bardziej środka je położyć, albo bardziej na zewnątrz. Bardziej na zewnątrz to tutaj mi nie pasuje wspornik, żebym mógł tutaj wcisnąć dodatkowy element, bo od spodu też chcę złapać, żeby to się trzymało jako... Aha, tu jest, od spodu nie dam rady. Tu jest takie coś. Co to jest? Musiał odkręcić, bo to mi jest akurat niepotrzebne, ale kurczę, to mi komplikuje trochę sprawę, bo chciałem, wiecie, od spodu złapać, bo ten profil tu jest taki bardzo cieniutki i chciałem od spodu złapać, żeby połapać te trzy elementy w jedną całość. To teraz mi skomplikowało bardziej sprawę. No czemu to jest? Kurczę. Niedobrze. Niedobrze, bo tutaj z tej strony, no z tej strony akurat bym mógł, bo tu nie mam nic. Ale czemu to jest tutaj? No niedobrze. <laughs> Jakby to był mój kład, to bym tutaj po prostu to wyciął. Ten element od spodu tak samo. No tutaj w sumie mogę śrubę wykręcić, no ale ten tutaj zostaje. Aj, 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 aj. Co by tu zrobić? Chociaż nie, czekajcie. Bo jak ja tutaj dam tą stronę... <laughs> Jakbym w tą stronę kątownik dał, to bym złapał tylko tu, a tu bym dał na zewnątrz. Bo wiecie, o to teoretycznie mógłbym tak dać na zewnątrz, bo belka będzie i tak dalej. <laughs> Tylko czy ja tego nie przegnę? Tego, wiecie, tej ramki tutaj na bok? Dobre pytanie. O, a to dam tutaj, po tej stronie. Nie? I tutaj położę belkę. Położę belkę pod rozsiewacz. Oj kurczę, wszystko mi komplikuje tu sprawę. Ja bym to w ogóle inaczej zrobił, tylko że to nie jest mój kład. Bym tutaj całkiem nową ramę zrobił do tego tutaj elementu i tam wpuszczono do środka. Tylko pod opryskiwacz by było, nie? No bo tu jest, to wszystko jest za słabe, kurczę.
DJ FL on the mix.
Le but d'une vie, c'est de faire de la monnaie. C'est pas ton équipe et ton rap collé. Toutes tes copines, ouais, on les connaît. À part des zones, ouais, on les a roulées. La voiture, j'ai pas le fil. Et t'as pas un euro, fais pas des deals. Et t'as pas un kilo, fais pas le deal. Je prends pas ça au sérieux, ouais, ça fait deal. La gosse dandine, elle veut tout volume. Parce qu'une gamine, mais comme elle s'ennuie, ce monde la fascine. Moi, je voulais m'en aller, et ce, depuis tant d'années. Je sais faire le vide, souvent sourire, faire le tri. Moi, je voulais m'en aller, et ce, depuis tant d'années. Je sais faire le vide, souvent sourire, moi je faire le tri. Bad, bad boy, bad, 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 bad boy. Toutes tes copines sont des bad, bad girls. On s'en fout du risque, on n'a pas, pas de bol. Et on n'a pas, pas de bol. T'es un bad, bad, bad boy. Toutes tes copines sont des bad, bad girls. On s'en fout du risque, on n'a pas, pas de bol. Et on n'a pas, pas de bol.
DJ FL on the mix.
À la vie de merde, ouais, t'es abonné. Mais tu peux pas changer parce qu'ils t'ont abandonné. Donc tu mets tes gants, tu mets ton bonnet. Et tu cours, tu cours quand tu mieux zoné. Donc tu sors, t'es beau. T'es bien accompagné, ouais, donc c'est bon, c'est bon. Elle a vu tout ton zéro. À partir de là, ouais, tu te casses les dents. Tu te casses les dents, tu dépasses les bancs. Parce que la femme est bonne, mais toi tu la affectionnes et qu'on se satisfasse. À la fin, c'est qui qui paye, bah c'est pas elle qui donne. Moi je voulais m'en aller, et ce, depuis tant d'années. Je sais faire le vide, souvent sourire, de faire le tri. Moi je voulais m'en aller, et ce, depuis tant d'années. Je sais faire le vide, souvent sourire, Faire le tri. Bad, bad boy, bad, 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 bad boy. Toutes tes copines sont des bad, bad girls. On s'en fout du risque, on n'a pas, pas de bol. Et on a
Tutaj z profila też polecimy, już w sumie wygięłem na pod kąt i to się tutaj da o, w ten sposób. A na górze tak mi się zdaje, że tam trzeba będzie chyba na regulację zrobić śrubową, żeby można było tutaj jak najbardziej optymalnie wyprzeć się o ten hak, nie? Żeby to było wszystko stabilnie, no bo jak teraz zespawam to na ścisk, no to nie wiem, czy ja teraz wyjmę, bo tutaj trzeba podnieść do góry jakieś o 5 centymetrów. No i tym samym tutaj jak 5 centymetrów nie podniesiemy, no bo tu jest ta ramka, nie?
T'es un bad, bad, bad boy. Toutes tes copines sont des bad, bad girls. On s'en fout du risque, on n'a pas, pas de bol. Et on n'a pas, pas de bol. Bad, bad boy, bad, bad, bad boy, bad, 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 bad girl, bad, bad, bad boy, bad, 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 bad girl.
Jak to wyszło? No nawet całkiem, może tam gdzieś pół centymetra gdzieś mi ucieka w jedną albo w drugą stronę. Możliwe. Tutaj teraz tak. To będzie musiało być bardziej przechylone tu w tą stronę. Chyba że dam tutaj mocowanie. Jak to zrobić? W sumie jakbym może tu wspawał. Ale to chyba belkę te dwie belki będę musiał jeszcze tu w połowie połączyć, żeby je razem wzmocnić, żeby się nie rozjeżdżały na boki. Chyba tak jeszcze zrobię, no. Tutaj dam płaskownik albo profil jakiś. Profil dam. Nawet mam taki fajny profil zamknięty, więc tutaj dam w połowie gdzieś, tak żeby było rejestrację było widać. Tu gdzieś tutaj pod tłumikiem będę musiał dać profil w ten sposób. A tutaj dam albo to wysunę na bok jeszcze bardziej. Teraz ładnie to wygląda, nie? No bo to wygląda w jedną całość się łączy. Jak to szybko pomyśleć, żeby było dobrze. No znowu w kropce ugrzęzłem. Teraz dobrze wygląda, nie? Muszę zrobić ruchome, bo inaczej chyba że dół zrobię ruchomy.
Mógłbym tak teoretycznie zrobić. Tu bym przyspawał na stałe do góry. To była jako jedna rama całość. A tu bym dał płaskownik po całości. <laughs> Krzysztof, myślisz jak koń pod górę. Znaczy nie, zaraz. Nie, no tak, można by było zrobić. Najpierw to by się demontowało pierwsze, wysuwałoby się, a ten z haka później. Chyba tak zrobię. Nie, nie będę spawał płaskownika. Płaskownik przyspawam do tych profili na stałe, a płaskownik będzie przykręcany tutaj w to. I odłączę akumulator, przyłapię tutaj na kładzie do płaskownika, popunktuję, a tam zrobię na śruby. Nie, no tam zrobię na stałe. No tu z tej strony, kurczę, nawet równo to jest i ładnie to wygląda.